Jest dokładnie 4:30. Tak wygląda majowy wschód słońca w Norwegii. Godzina nieprzypadkowa, ponieważ to właśnie o 4:30 szyszynka jest najbardziej aktywna. Dlatego jednym z najczęstszych nawyków ludzi sukcesu jest poranne wstawanie. Podczas gdy inni śpią, ty możesz rozpocząć dzień od medytacji, praktykowania wdzięczności i zacząć pracę, kiedy nikt ci nie przeszkadza. Ej, no jaka szyszynka. Prawda jest taka, że do tej pory kończyłem ostatniego taska w nowym projekcie i jeszcze spać nie poszedłem. Ale przed tym, zanim pójdę spać, to stwierdziłem, że nagram jeszcze tego vloga. I pozostaniemy w temacie ludzi sukcesu, ponieważ dzisiaj przybliżę Ci historię mojego kolegi, który dzięki temu, że skakał po wielu projektach, to jego kariera poszybowała wysoko w górę. Jako świeżo upieczony mit trafiłem do projektu webowego. Był to mój pierwszy projekt webowy, bo dotychczas tworzyłem aplikacje desktopowe. Pracowałem wówczas w firmie, która posiadała własne zespoły, ale obok tych zespołów były osoby również, które pochodziły z outsourcingu. Ławki mieliśmy ułożone w systemie szkolnym, czyli przodem do tablicy. Tylko zamiast tablicy mieliśmy biurko project managera. Ja siedziałem pod oknem, a po mojej lewej stronie miałem trzech kolegów, którzy siedzieli w swoich ławkach. Wówczas, kiedy pojawił się jakikolwiek problem, to pytałem swoich kolegów o pomoc, po kolei każdego. I pamiętam jedno z pytań, które im zadałem. Jak z wykorzystaniem Hibernate mogę zapisać obiekt do bazy danych, ale pomijając jedno z pól? Zapytałem jednego swojego kolegi, który był bardziej doświadczony ode mnie. Nie wiedział. Zapytałem drugiego, który był seniorem i staż miał tak duży, że mógłby być moim ojcem. Również nie wiedział. Więc zapytałem trzeciego i powiedział mi: spróbuj Transient. I zadziałało. I sytuacja ta powtórzyła się wielokrotnie. Za każdym razem, kiedy miałem jakikolwiek problem, to najczęściej prawidłową odpowiedź otrzymywałem od swojego trzeciego kolegi, czyli Łukasza. I tu jeszcze mała dygresja, która pokazuje upływ czasu. 10 lat temu senior deweloperzy nie znali odpowiedzi, które teraz często wymaga się na rozmowach kwalifikacyjnych wobec juniorów. Ale to były zupełnie inne czasy. Wtedy jeszcze Stack Overflow raczkował, webówka w ogóle raczkowała, a jeżeli chodzi o Spring Boota, to jeszcze nawet go nie było na rynku. Ale wracając, pomyślałem sobie, kurczę, ten koleś zna odpowiedzi na każde pytania. Pomyślałem sobie wówczas jako świeżo upieczony mit, hej, ja też chcę mieć taką wiedzę, żeby po prostu rozbijać każde pytania i odpowiadając sprawniej, niż teraz odpowiada na te pytania Google. Dlatego podbiłem do niego w kuchni i zapytałem. Bardzo zaciekawił mnie temat, jak człowiek z czteroletnim stażem przebija niektórych seniorów, którzy mają dwukrotnie większe doświadczenie od niego. Wówczas dowiedziałem się, że Łukasz jest z Body Leasingu, czyli firmy, która outsourcuje go na potrzeby naszego projektu, który wówczas realizowaliśmy. Łukasz powiedział mi, że wiedzę nabył w różnorodnych projektach, do których często trafiał i często musiał zmieniać. To stworzyło mu idealne warunki do szybkiego uczenia się. Jak to opowiadał, często zmieniał projekt, bo mu się nie spodobał, bo klient się wycofał, bo trafił do projektu tuż na jego koniec, czy też firma zdecydowała, że zrelokuje zasoby i wówczas ulokuje go w nowym projekcie. Więc po tych blisko 4 latach chłop widział tyle projektów, tyle rozwiązań, tyle dobrych praktyk, ale też tyle złych praktyk, że jego skille pofruwowały wysoko i zyskał dzięki temu bardzo bogatą wiedzę i różnorodne doświadczenia od innych projektów, ale też od innych współpracowników, z którymi pracował. Zwróć nawet uwagę, że kiedy startujesz nowy projekt, to musisz posiąść ogrom wiedzy na temat wykorzystywanej architektury, podejść, technologii, narzędzi, pracy zespołu i wielu innych rzeczy, które są Ci niezbędne, żeby w ogóle zacząć pracę w projekcie. Więc w krótkim odcinku czasu Twoja wiedza staje się momentalnie bogatsza. I nie mówię tutaj, że pracując w jednym projekcie przez kilka lat niczego się nie nauczysz, bo wcale tak nie jest. Nauczysz się wielu ciekawych rzeczy, ale warto się przyjrzeć, jak w ogóle wygląda krzywa uczenia się, po to, aby zobaczyć, jak pracuje nasz mózg. Kiedy mamy pierwszy kontakt z czymś dla nas nowym, to absorbowanie wiedzy jest na bardzo wysokim poziomie. To trochę jak z kopaniem kryptowalut. Pierwsze monety pozyskuje się bardzo szybko, jednak dokopywanie się do pozostałych wymaga dużo czasu. Więc z punktu widzenia nabywania umiejętności, to skakanie po firmach jest bardzo ogromnym zastrzykiem umiejętności, co było bardzo widoczne w przypadku mojego kolegi. Oczywiście, tak jak powiedziałem, pracowanie przez dłuższy czas w jednym projekcie potrafi być również rozwojowe, ponieważ uczy nas utrzymywania systemu, a dodatkowo rozwiązywania problemów, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się nieoczywiste. Jednak przewaga benefitów w moim odczuciu leży po stronie właśnie szybkiej zmiany projektów. I gdybym jeszcze raz miał budować swoją programistyczną ścieżkę kariery, to zdecydowałbym się na to, aby szybko zmieniać firmy, w których pracuję, po to, aby mieć nowe projekty. Ewentualnie postarałbym się o dołączenie do takiej firmy, która by mi zapewniła zmianę projektów. Jednak sam tego nie zrobiłem, ponieważ miałem dużo lęku w sobie. Lęku polegającym na tom, a jak będą patrzyły na mnie HR-y w momencie, kiedy będę szybko zmieniał projekty, a jak będą patrzyli na mnie koledzy z branży, jeżeli będę szybko zmieniał projekty, no to najpewniej pomyślą, a wyrzucili cię z pracy, bo już po pół roku, po roku zmieniłeś pracę. Kiedy byłem młody, no to za bardzo koncentrowałem się na tym, co pomyślą o mnie inni, zamiast koncentrować się na rozwoju własnym i rozwoju własnej ścieżki kariery. No jak widać, to co pomyślą sobie o nas inni, może wpłynąć na podcięcie własnych skrzydeł. I szkoda. Ale to nie wszystko. Jest jeszcze jeden, najważniejszy moim zdaniem, benefit wynikający z tego, że zmieniamy pracę. Zauważ, że w momencie, kiedy pracujesz przez rok, dwa w danej firmie, to w tym czasie jesteś w stanie poznać wszystkie procesy, sposób zarządzania ludźmi oraz przede wszystkim to, jak firma dba o pracownika w danej firmie. Sam gdybym nie zmienił pracy i nie zdecydowałbym się na zatrudnienie w norweskiej firmie, to bym nie wiedział, jak można wartościowo poukładać relacje w swojej firmie oraz w jaki sposób być wartościowym liderem dla swojego zespołu. Bo czasem pracując w jednej, dwóch firmach możemy wpaść w pułapkę myślenia, I nie dowiedzieć się, jak to wygląda gdzieś indziej. Możemy sobie myśleć, kurczę, no nie płacą mi od pół roku. No ale może tak wszędzie jest. Muszę pracować 10 godzin dziennie. No ale może wszędzie tak jest. O, poszedłem do nowej firmy, w tej mają owocowe czwartki, w poprzedniej nie mieli. To w takim razie ta firma, w której pracuję teraz, jest najlepsza. Zdaję sobie sprawę, że to może być nieco ironiczny przykład, ale chodzi o to, żeby pokazać Ci pewną perspektywę. Im więcej mamy doświadczeń z różnymi firmami, tym lepsze jesteśmy w stanie wyciągnąć wnioski i czerpać najlepsze praktyki. Nie tylko pod względem technologicznym, ale i również pod względem samej organizacji i ludzi. Ponadto kontakty. W im większej ilości firm pracujesz, tym bogatsza jest Twoja sieć kontaktów. I nawet jeżeli teraz na tym etapie nie widzisz tych jasnych korzyści, to przyjdzie jeszcze taki etap, gdzie to dostrzeżesz. Oczywiście trzeba pamiętać, aby pozostawić po sobie w firmie dobre wrażenia i mieć możliwość poznawania nowych, wartościowych i ciekawych osób, tak jak ja miałem możliwość poznawania Łukasza. I dzięki temu czerpałem z niego doświadczenia, a tym doświadczeniem dzisiaj podzieliłem się z Tobą. Bardzo jestem ciekawy Twojego zdania na temat rotacji firm, a pozostawania w firmie przez dłuższy czas. Dlatego też zachęcam Cię do zostawienia swoich przemyśleń w komentarzu, bo to sprawi, że ten materiał będzie pełny i zarówno jak Łukasz będziesz mógł podzielić się swoim doświadczeniem z innymi osobami, które będą czytały Twój wpis. Ponadto pamiętaj o zostawieniu suba na kanale i dzwoneczka po to, aby nie przegapić kolejnej merytorycznej dyskusji i ważnego tematu, który będziemy tutaj na kanale obgadywać. Tymczasem trzymaj się ciepło, pozdrawiam, cześć! Ach, no, to w końcu można iść spać. Jakie to piękne uczucie, kiedy sąsiad idzie zaspany do pracy, a ty kładziesz się w cieplutkim łóżeczku i zasypiasz.